Chciałem się zapytać, jak się zdrowie psychiczne, bo ostatnie treningi widziałem, jak wleciałeś z partyzanta jedynie w łeb komuś i jestem ciekaw, czy tego cię uczył trener, czy tam z bratem po czterech żubrach po melanżu, kurwa, zaczynaliście.
Na, na jakim ty tre, na jakim, jakiego treningu, jakiego treningu?
Dzięki, mordeczko. <laughs>
No odnoś, no odnośnie twojego treningu, bo widziałem, jak z bratem trenujesz po czterech żubrach, kurwa, w przedpokoju, bo to jak wlatujesz z partyzanta, jak zwykły frajer w inną osobę, która się tego nie spodziewa, no to jedyne zdrowie, jakie masz, to psychiczne, ale rozjebane, nie?
Na jakim treningu? Ty, frajer, frajer to twój stary chyba, kurwa, nie nazywaj mnie takim słowem, pajacu jebany. Wypierdol go, cwela.
Ale nie, Tyburski, słuchaj, to jesteście, jesteście idealnym przykładem, ty i twój brat, kurwa, pierdolec, dosłownie bracia pierdolec, że nieszczęścia chodzą parami, nie? To jesteście to zajebistym przykładem.
No i ty chodzisz ze swoim starym, kurwa, w takim razie.
No ty ze starym, ze starym to chodziłeś pod Biedronkę o trzeciej dwadzieścia pytać się hello, welcome, I am Tyburski, kurwa, give me four złoty, tu amar...
Dobra, wypierdalaj stąd, cwelu jebany, kurwa.
No, kurwa, e, cfelu, cfelu, ale nie pluj się, ale ty w twarz, kurwa, w twarz wleciałeś z partyzanta w chłopa, gdzie nawet Kasjo nic nie wiedział, ty kurwo zapluta, ty, ty kurwa mówisz o, spor, o sporcie, ja myślę, że od,
Przyjdź tutaj, kurwa, powiedz mi to w twarz, pajacu. Ty jesteś taka, kurwa, tępy, że ty nawet nie wiesz, który to zrobił, ty, kurwa. Weź, weź, kurwa, go
No
Ulfik, ale słuchaj,
rozłączysz się,
kurwa.
Ale
ty.
ale utkaj, kurwa, jak ja do ciebie mówię,
Dobra.
Mario, Mario!
Ulfik, ale słuchaj, Ulfik się pytał odnośnie, ale słuchaj, Ulfik się pytał, czy ktoś za dziesięć milionów najebie jakieś zwierzę, zadyma, najeb go kurwę jak psa.
Mario, Mario, idź grać, kurwa, w gry dalej, ty, pajacu.
<laughs> Dzięki, mordo.
Dobrze, za, za marzenia nie karają, kurwa.
Trzymam, trzymam kciuki i mam nadzieję, że mu zajebiesz, kurwa, takiego fronta.
Wypierdalaj.
Pozdrawiam.
Ciągnij, ciągnij kichę stąd. Cel jebany.
O, cel jebany.
Dziękujemy ci, Mario, za telefon, ale
Pozdrawiam, hejka.
Patrz, jaka pała nawet nie wie, kurwa, który to który, kurwa, i się dzwoni, kurwa.
chcę tylko, chcę, ja chcę tylko, chcę, chcę tylko jedną rzecz powiedzieć, że na konferencji to był Paweł, a tu siedzi Piotr.
O kurwa, pomyłka, sorry.
O kurwa, Piotr...
<laughs> Sorry, pomyłka.
<laughs> Słuchaj, zdarza się najlepszym. Miłego.
No, wypierdalaj, tam są drzwi.
A, kurwa, sorry, pomyłka.
Dziękujemy ci, Mario, za telefon.
Ja to uwielbiam.